Skoczył w kwalifikacjach dziewięćdziesiąt pięć i pół metra. Dzisiaj w serii próbnej sto jedenaście. Jest już zielone światło, patrzę na warunki, prawie dwa metry na sekundę pod narty. No Olek, powodzenia, trzydzieste piąte miejsce w Zakopanem, w tym sezonie bez punktów w zawodach Pucharu Świata, ale to jest bardzo słaby skok Aleksandra. To w tej chwili daje mu czwarte miejsce, a więc ta przedostatnia lokata, za nim tylko Matthew Sokał.
Dziewiąty. No, miejmy nadzieję, że teraz skoczy nieco dalej, bo w serii próbnej też tylko dziewięćdziesiąt cztery i pół metra, wiatry pod narty. Potrzebuje około stu dwudziestu metrów, aby objąć prowadzenie, no ale my marzylibyśmy, aby gdzieś tam zbliżył się chociaż do sto dziesiątego metra. Andrzej Stękała w powietrzu. No i to był kolejny taki przeciętny skok do serii finałowej.
Na awans. Na piątym miejscu w tej chwili Andrzej Stękała. Tak patrzę na warunki wietrzne. W tej chwili ten wiatr się układa na...
Teraz zawody Pucharu Świata ze znacznie niższej belki, z piątej, przypomnijmy, startują zawodnicy, stąd te kłopoty tych, którzy najlepiej sobie radzą w Pucharze Kontynentalnym z osiąganiem sukcesów w Pucharze Świata. No ale trzymajmy kciuki za Klemensa. Polak już w powietrzu. Niezła prędkość na progu przy tej niskiej belce, no ale jak widzimy, zabrakło dynamiki w locie, tylko dziewięćdziesiąt osiem i pół metra. No i szansa na lepszy wynik dopiero jutro w kolejnym konkursie.
Po raz dwudziesty. O kim mowa? Oczywiście o Piotrku Żyle. Najlepszy jego start w tych zawodach to czwarte miejsce w ubiegłym roku, w ubiegłym sezonie, kiedy to triumfował tutaj Stefan Kraft, Timi Zajc był drugi, a Ryoyu Kobayashi trzeci. Piotr Żyła! Dzisiaj sto dwadzieścia osiem metrów z trzeciej belki. Położył się Piotrek i walczy o odległość i to jest bardzo dobry skok Piotrka Żyły.
Jeden i dwie świetnie.
dziesiąte metra na sekundę wiejący pod narty. Noty, jakie się pojawiają, trzy razy osiemnaście i pół, jedna ta dziewiętnasto i punktowa, sto trzydzieści dwa i pół metra reprezentanta Polski. Które to będzie miejsce dla Piotrka Żyły? Jest na pierwszym miejscu, o dwa i dwie dziesiąte punktu wyprzedza Yuki Sato. Brawo Piotrek, świetny skok.
A zatem w końcu i polscy kibice mają powody do radości tutaj na Okurayamie. Brawa dla Piotra Żyły.
Daniel Andre.
Tande na miejscu siódmym.
Kamil Stoch. Pięć razy na podium na Okurayamie. Zwycięstwo w dwa tysiące siedemnastym roku. Zresztą wtedy jednego dnia wygrał Maciej Kodek-Zekwo z Peterem Prevcem. Dzień później triumfował Kamil Stoch. Wtedy na drugim miejscu Andreas Wellinger, na trzecim Stefan Kraft. No i pytanie, którego Kamila zobaczymy dzisiaj podczas tego skoku? Czy tego z pierwszej serii treningowej, kiedy skoczył sto trzydzieści pięć i pół metra, tak bardzo byśmy chcieli. O i walczy Kamil o odległość. Nie wyprzedzi Piotrka Żyły. Ale zadrżały nam serca wczoraj podczas kwalifikacji. sto trzy metry zaledwie Kamila, czterdziesta druga lokata. Jak Kamil powiedział, tak, warunki warunkami, ale on też popełnił błędy. Nierówno w locie, niespokojnie. To jest efekt Między innymi tego wiatru również, który zawiewa z różnych stron podczas zeskoku. Lądowanie sto trzydzieści metrów i szesnasta lokata Kamila. Proszę zobaczyć, ile punktów ma odjętych Kamil.
Aktualnie na miejscu trzecim.
dwadzieścia. Dawid Kubacki. Wczoraj podczas drugiego skoku treningowego sto trzydzieści siedem metrów. Piąty skoczek kwalifikacji sto dwadzieścia cztery i pół. Dzisiaj sto cztery, spokojnie, ale teraz trzeba zaatakować, trzeba ruszyć do przodu. Dawid jest w stanie skoncentrować się i wyciągnąć ze skoku konkursowego tyle, ile trzeba i świetnie, i brawo, i wspaniale.
Metrów.
To druga odległość na razie tego konkursu. Półtora metra dalej tylko Yukiya Sato, który jest drugi, ale Japończyk miał odjęte dwadzieścia dwa i jedną dziesiątą punktu. Dawid Kubacki trzy dziewiętnastki, dwie noty osiemnaście i pół punktowe, sto dziewiętnaście i dwie dziesiąte to nota Piotrka Żyły i będziemy mieli dwóch Polaków na dwóch pierwszych miejscach. Dawid Kubacki prowadzi, a Piotrek Żyła jest dwa punkty za z osiemnastego na drugie, mówiąc o Kamilu Stochu.
Pierwsze. Swoim kolegom z
A więc historie znają takie przypadki, kiedy można z odległej pozycji awansować naprawdę bardzo, bardzo wysoko. Takim awansem dzisiaj będzie mógł pochwalić się na pewno Jan Hörl. Przypomnijmy, Austriak sto czterdzieści jeden metrów w pierwszej serii. No i teraz Kamil. Patrzę na warunki Kamila. Około metra na sekundę wiatru wiejącego pod narty. Ponad stutrzydziestometrowa odległość, by pokonać Jana Hörla. Ale to jest bardzo słaby skok. Zrezygnowany, nawet nie wylądowany i pół metra naszego reprezentanta.
sto piętnaście
Odjęte sześć punktów. Wiatr nieco ponad metr na sekundę wiejący z tyłu skoczni. No, wydawało się, że e, to zwycięstwo w Zakopanem to będzie ten moment przełomowy, pozytywny bodziec, którego potrzebuje e, Kamil.
W pierwszym skoku dzisiaj świetnie, sto trzydzieści dwa i pół metra, jest już zielone światło i popatrzmy na drugi skok Polaka. stu trzydziestu sześciu metrów potrzebuje, aby objąć prowadzenie. Trochę nisko nad zeskokiem, krótko niestety. A zatem ten drugi skok już nie tak udany, rozkłada ręce Piotr Żyła. Tak jakby tutaj nie złapał tego wiatru w tej dolnej części zeskoku, kiedy właśnie tego wiatru się spodziewał. Tylko sto dwadzieścia trzy i pół metra. On tutaj przed rokiem był czwarty, no ale w tym sezonie, w tym roku tej lokaty nie powtórzy, bo już w tym momencie jest siódmy, a pozostało nam jeszcze
Na sekundę praktycznie. Jakie warunki trafi Dawid Kubacki? W pierwszej części ze skoku ma podnarty, w środkowej wiatr z boku, zupełnie z boku, z lewej strony, patrząc z perspektywy skoczka i później znowu podnarty na samym dole. Jest zielone światło dla Dawida Kubackiego. No i popatrzmy, dziewięć razy z rzędu na podium zawodów Pucharu Świata. W pierwszej sto trzydzieści sześć metrów w pierwszej serii. Teraz ponad stutrzydziestometrowy skok potrzebny Dawidowi, by być gdzieś z przodu, a Dawid skacze poza punkt konstrukcyjny. Dawid skacze nie tak daleko, by pokonać Yukiya Sato. Japończyk, przypomnijmy, sto trzydzieści osiem i pół metra, natomiast Dawid Kubacki sto dwadzieścia sześć metrów. Ten uśredniony wskaźnik pokazuje prawie metr na sekundę wiatru pod narty. Odjęte dziesięć i sześć dziesiątych punktu. Drugie miejsce w tej chwili za Yukiją Sato. Coś ciężkiego do nart i błyskawicznie jest ściągnięty na zeskok. Yukiya Sato wygrywa, Stefan Kraft drugi, Dawid Kubacki trzeci.